Siemano, witajcie, z tej strony Max, a w dzisiejszym odcinku będziemy sobie, pokażę wam, co nowego właśnie zrobiłem na PaperMarslandii. I od dzisiaj będziemy mieli sobie nie takie, bo to było podążaj za mną, tylko dzisiaj będzie nowe przywitanie, a dokładnie o takie. Cześć! No więc będę teraz tak do was machał. I zmieniło się dużo, ponieważ tak, mamy tutaj już w pełni takie, może nie w pełni, ale przebudowałem sobie trochę domek. Nie wiem, czy wygląda dobrze, czy nie. Tutaj zaraz wam pokażę, co tutaj jest. Magazyn zresztą też troszeczkę przebudowałem. No, no w sumie to się tak prezentuje. Nie wiem, czy tutaj tego... Tutaj coś przypadkiem może nie zrobić. Nie, nie wiem, <laughs> bo właśnie to teraz nie zauważyłem. Mm, tutaj jest w ogóle... O, w ogóle mam tyle surowców, pewnie się, bo to miałem już w skrzynkach. A to ja mam stąd, że se zmieniam już tutaj fragment, zaraz wam pokażę. Zmieniam cały po prostu mur na całościowo taki mm, ten ciemny, żeby był ciemny. Choć jednak PaperMarslandia tutaj górna zostanie jednak powiększona jeszcze troszeczkę, że te mury będą trochę większe. Yy, bo jednak zdałem sobie sprawę, że troszeczkę tutaj sprawy na, oprócz tego, że oczywiście będzie tutaj tylko ja tutaj burmistrz, ale również Sejm. Bo Sejm oczywiście, że będzie, bo Sejm to jak to przecież później państwo Maxlandia w późniejszym czasie jak powstanie, bo będzie bo będę miał już cztery miasta, ale to jeszcze do tego będę musiał jeszcze chwilę trochę poczekać. Na, na pewno najpierw będę miał jeszcze miasto żywności, bo to na pewno będzie potrzebne. Poza tym też będzie miasto... Yy, nie będzie jeszcze takie drugie po prostu miasto. Na przykład jak PaperMarslandia, ale na przykład PaperMarslandia dwa. Czy coś takiego. Choć oczywiście ja tego drugiego miasta już nie nazwę PaperMarslandia, nie Maxlandia, bo Maxlandia to oczywiście będzie kraj, więc... Yy, I teraz tak, jeszcze co się zmieniło, yy, to ten, to to już można schować. Yy, I tak. O! Zmieniło się jeszcze to, że tam u góry mamy, tam robię z bambusów, bo zacząłem hodować bambusy. Bo jak się przejdzie tam kawałek, o tam, jest biom ten, mm, badlandowy, o, i za nim jest dużo, bardzo dużo właśnie dżunglowych. Ja robię sobie drugie drzewo i już zaczynam właśnie robić tam takie, bo mi się nawet tutaj, o, będę miał za niedługo, o, widzicie bambusiki, robi mi się farma bambusików. A nawet pójdę je zebrać. No. O.
Uhuhu, tam mi się las płonie. Isiup, isiup, isiup. Jeszcze, drodzy widzowie, bo w ogóle byłem na przygodzie w Netherze, jak robiłem te przejścia. Nie wiem, czy już wam to mówiłem, czy nie, bo już w sumie sam zapomniałem. E, zrobiłem to. Zdobyłem bardzo dużo netherytu i mam już kolejne dwie sztabki i teraz myślę, czy lepsze zbroję na fulla, czy zrobię sobie narzędzia, ale ja chyba, ale ja sobie pomyślałem, że lepiej to chyba będzie zrobić to. E, o. Że lepiej to będzie chyba zrobić tego. Mm, sobie jednak mm, narzędzia. A w taki, a do zbroi jeszcze sobie trochę poczekamy. Bo nie ma co się za szybko szkolić. Ojeju. A ja, ja w ogóle zapomniałem, kiedy ja już ostatni raz miałem mieć to tak, żeby musiał się w ogóle był nie, nie całkowicie zrobiony. Tutaj jest, tutaj jest. Okej. Tu jest, tu nie ma, tu nie ma. Okej, no i niech będzie. What? Okej. Dobra. Trochę bambusików się nazbierało. Okej. Okej. Czyli to będzie jednak troszeczkę więcej bambusu niż zakładałem. Ym... Uj. Okej. Okay. To ja pójdę się szybko kimnąć, bo trzeba się szybko przespać. A, lagi, muszę sobie zmniejszyć render distance. Bo tak to nie może być. W ogóle była jakaś nowa e, e, aktualizacja, sobie teraz przesypiasz noc. To jest, jest coś takiego. Ej, no poczekajcie, bo ja tutaj gdzieś to było. To było to, paczki zasobów, dźwięk, subskrypcji, wideo, konto w wideo gdzieś. O, czanków, ja w ogóle kiedyś miałem takie, ale to wtedy nie, nie, nie. To sobie może zmniejszę do dziewięciu, zobaczmy. Klatek na sekundę może zmniejszę sobie do dwustu klatek. Wygłaszanie. A wygładzenie.
O, tylko wtedy mój render distance jest troszeczkę za mały. Czyli taki nie może być. Jezu, nie, nie pokojowy, ja nie chcę pokojowego, jest to trudny. Mm, wideo. To taki mam troszeczkę za mały, może dajmy sobie dwanaście chunków. Mm. dwanaście, a gdyby dać trzynaście? Mm. Wideo dwanaście, dwanaście, dajmy sobie dwanaście. A jest dwanaście, czyli czternaście, gdyby o jedno więcej. No to troszeczkę już... No... No jest troszeczkę mniejszy ten render, ale... To jest dwa łosły! To jest łosioł. To jest osioł! To potrzebuję osła i konia nakarmić, żeby się zrobił muł. Yeah, jest! <gasps> O, tu są wszystkie moje bambusiki. To trzeba ich więcej zasadzić. A, właśnie, ja wam zaraz pokażę, bo w tym jednym właśnie tam miejscu mam tą windę. Tak, zrobiłem sobie własną windę. Nie wiem w ogóle po co, ale <laughs> z tego do magazynu mieć. O Jezu. O Jezu, za dużo bambusa, za dużo bambusa. Eee, to czy ja będę potrzebowała aż tyle tego drewna? Hmm. Hmm. O, ale wiem co zrobię, ja wiem co zrobię, ja wiem co zrobię. Kurczę, to potrzebuję mieć... A, crafting. Ej, nie mam przy sobie craftingu. A to dobra, zrobię coś takiego. Jak to się robiło? Nie da się tak? A to niech ja to zrobię sobie ręcznie. Niech będzie. Ile? Tylko trzy serduszka, dobra. To jest wiele. I wyobraźcie sobie szukać pandy w takim lesie. E, czy gdzieś my jeszcze mamy jakieś bambusy? Bambusy, bambusy, bambusy.
Jo, ale wysoki. Takie bambusy to chyba naturalnie nie rosną. No ale dobra. Yy... O, krówko. Wiem, że nie, nie po... O, widziałem, jak bambus dorasta. Wiem, że nie pozyskam z ciebie mięska, ale... Starczy. O nie, ja muszę zjeść. No nie, nie mogę teraz już... A. Dobra. O, jeszcze jedna krówka. Dobra, chodź tu, chodź tu. No czego nie dajesz mi expa? Level. No level ja chcę. Mm. Już chyba nie rozumieć, że ja chcę levela. Co? Ja tyle sobie tego wykorzystałem? Miecza? Yy, w sumie skóra. Hm, na razie mi nie jest po nic potrzebna. Dobra. O, tak, pełny miecz, pełny miecz, jak ja to kocham. Ja lubię mieć pełny miecz, a łuk w ogóle mi się kończy, ale w sumie to ja już mam drugi taki sam zapasowy. No, jeszcze raz. No. Serio nie pójdziesz trzy razy? No, no i pięknie. Żaden mob już się nam tutaj nie wedrze. Zameczek jest ładny, piękniusi. Może nawet kiedy... Może właśnie myślałem, czy by nie przeprowadzić jego takiego mm, przebudowy trochę. Mm, wiem, że zamek niedawno co był wybudowany, ale ta winda jest piękna. Ale patrzcie, jak ja to sobie tutaj ozdobiłem ładnie. Trochę to zajęło czasu, ale... E, no cóż. I to w ogóle ta winda jest najlepsza, bo ona cała działa. Yy, w ogóle znalazłem skarby i właśnie stąd mam też, o, tutaj mam te rzeczy, o, a tutaj mam dwie szablony kowalskie. Tutaj mam trochę tego. W ogóle byłem właśnie na nowym biomie i mam trochę nowych rzeczy. Trochę, yy, w ogóle mam właśnie nowe drewno, o, to. Mm-hmm.
Ja to będę musiał sobie jeszcze raz posegregować wszystkie te, wszystkie, no, skrzynki. Jednak ktoś by się zapytał, ale po co mi to segregować, skoro ja już to segregowałem? Tylko żeby to rozdzielić już sobie na jeszcze mniejsze grupki. Że, nie wiem, drew, że drewna będą tutaj, sadzonki do drewien i do innych rzeczy będą tutaj, a to będzie tu, a to będzie tu, a to będzie tu. Takie już przesegregowanie, ale na takim już ścisłym poziomie. To będzie to na pewno trochę czasu zajmie, ale no dobra, osiem mamy jeszcze oczu, to git. Diaksów ile w ogóle mamy, bo sobie pokopałem diaksy i mamy właśnie dwa ulepszenia, bo byłem w tych też bastionach, w ogóle w jednym bastionie znalazłem tyle tego mamy, tyle lazurytu, bo w ogóle patrzcie, ile bloków żelaza powykopałem. W ogóle zapomniałem w ogóle, ja, że ja to liczyłem, też złota dużo pokopałem, no i też mam dziewięć bloków diamentów. I tak naprawdę za niedługo można byłoby już zacząć sobie robić tego yy, kolejnego beacona, tylko to by oznaczało tak. Forteca, forteca równa się nether. Nether równa się nieprzyjemności. Pewnie ktoś by się został, powiedział mi, o, ale dlaczego nether równa się te nieprzyjemności, przecież nether jest dość ten, git. No to prawda, nether jest dość git. Tylko, no właśnie. Trudno znaleźć te witherowe czaszki. Chwilę, czy coś się próbuje zniszczalność trzy, wydajność pięć. Hmm. Rady na kilof jest mi tylko to potrzebne, bo szczęście tak naprawdę mam na innym. W sumie na szczęście też... Czekaj, czy ja mam na nim naprawkę? Dobra, mam. A, w sumie dobra, dawaj to. Eee, to se... Pff. Ostrość. Ostrość mi nie jest. Jedwabny dotyk, to, to łopaty nie będę na razie. Dobra, na pewno zrobię sobie nederytówkę. Dobra. Zrobię sobie dwie, dwie diamentowe y, te. Nie wiem po co, ale zrobię sobie motyki w końcu, kto bogatemu zabroni. I też sobie tutaj też tak przybudowałem. Będę jeszcze tutaj domek przybudowywał na jeszcze inny. O, bloki kości w ogóle to też będę musiał stąd wszystko zabrać, posegregować skrzynki. Tutaj w ogóle sobie przenoszę y, wszystkie, w ogóle część rzeczy takich mega ważnych ja z magazynu przeniosę sobie tutaj, więc będę miał w ogóle jeszcze więcej roboty. To chyba będzie jedzenie yy, i na pewno jakieś ważne surowce, może też trochę budulca. Na pewno sobie tutaj yy, taki najważniejszy budulce sobie tutaj przyniosę. Miał je pod ręką. Yy, na pewno też tutaj coś skrzynka będzie innego, więc pff, jest masę roboty. Dywaniki też mam.
Ogólnie to jest dużo roboty do przebudowy, posprzątania. Jeszcze się zacząłem budową tego drzewa i przemianą. Ale jak teraz ten kino fajnie wygląda, no dość, dość. W ogóle się teraz przebudową tych murów, jak one będą całe takie czarne, to ten. Na razie jednak tą całą część murów, o tą tutaj, całą tą część, będę musiał zniszczyć i ją jeszcze trochę przepchać na dużo dalszy teren. Eee, a to z przyczyny tylko takiej, że będę musiał... Mm, o, jest moja oczywiście tabliczka. Tabliczka. E, tylko po to, że będę musiał tutaj jeszcze dobudować właśnie Sejm. Bo Sejm na pewno będzie tam Sejm obradował. Tylko nie pomyślcie sobie z historii Sejm czteroletniej. Nie, nie, nie. Jak już Sejm rozbiorowy, to tylko i innych państw. Na pewno nie mojego. Hmm, kto powiedział, że nie? Na pewno to całą tą górę będzie cała zniszczona. Na pewno będzie calusieńka zniszczona. Bo będę musiał sobie ten, całą w ogóle przebudowę tam zrobić na polski teren, zabudować, wysuszyć trochę rzek. Tutaj bagno wysuszyć. Trochę pozabudować tam parę fajnych rzeczy. No i żeby w końcu była tam gitowa legita. Bo jak nie będzie legitnie, to no cóż, nici. No ale w końcu jestem królem, więc he, mam władzę absolutną. Tutaj są już to chyba kiedyś pokazywałem. Tutaj mamy armaty, tutaj jest też to, w ogóle ta część murów też będzie przebudowana, zresztą sama brama będzie przebudowywana. Mm, no właśnie ciemny kolor, najgorzej, co ja właśnie nie wiem. Bo wtedy też tutaj ta część mechanizmu będzie musiała się troszeczkę przebudować. Ta tutaj część. Wtedy trzeba byłoby zrobić przebudowę bramy. Pff, a ja tam w ogóle coś tam na dole jest? Nie, chyba tam nic nie ma, dobra. A tego bym tak troszeczkę nie chciał robić tam tej przebudowy tego troszeczkę, więc no tak, no nie wiem. Ale i tak będę musiał zrobić tutaj przebudowę. Zresztą i tak to nie będzie, choć w sumie co mi przebudowa przeszkadza, jak i tak jak powiększę tutaj tą część na ten, na tutaj dla część dla wojska i tam na Sejm, to i tak będę musiał mieć jeszcze tutaj jedną bramę, pewnie będzie gdzieś o tu. Jeszcze tam będzie jedna brama. I to, to, to tam jest ta wioseczka. Zaraz ją wam pokażę. O, bo tutaj. O, przy budziarce. Ej, a co gdyby nie, bo budziarki nie będę zmienił, bo ona jest taka fajna. W sumie nie wiem. Tutaj pewnie wiecie, ale tu...
O, w ogóle ta część tutaj murów jest już tutaj tak, tutaj częściowo czarna, więc to jest git. W ogóle tutaj też jest tak fajnie czarno już, więc to już na plus wychodzi. Tutaj w ogóle jest jeszcze to do zabudowy i później do wyrównania terenu. To są jeszcze części bagienne. O tą wioskę. Ja sobie tutaj teren wyrównam. W ogóle wszędzie są teraz dziury, wykopki. Wszystko za... Może w, na przyszłe wakacje będzie wyrównane tym z morza. To gdzieś do tu będzie musiała być granica miasta. Bo nie chcę robić nadmorskie w razie ataków utopielców. Tego nie chcę ryzykować. Na pewno tutaj i tutaj tą część trzeba będzie całą wysuszyć tej rzeki. Wioska będzie... Pff, powiedzmy, nie można całą tutaj tą część trochę zniszczyć. A i zrobić jako taką część miasta, takie to będzie taka osobna wioseczka przymiastowa. I tam bym właśnie zrobił, o, i tam bym zrobił taką dużą plantację żywności dla miasta. O, i to by było dobre. Na takie wys-, y, wioseczka i oczywiście przy tym metro takie będzie jeszcze powiększane właśnie przez metro, bo będzie metro. I pewnie ono będzie gdzieś tam, to by miał jeden tor, by jakby one wiodły w tą na przykład gdzieś tam stronę. Ten by właśnie wiódł tu i by się odbijał tutaj. By między tym byłaby taka szklana budowa. Ile tych wilków się teraz respi? I byłoby właśnie coś takiego, więc według mnie jak, jak najbardziej na plus. Hmm. No oprócz tego co wam więcej tutaj mogę pokazywać. Ratusz na razie tak wygląda, w środku to się nic nie zmieniło, jak dobrze pamiętam. No tutaj na razie jeszcze nic. W ogóle ja jeszcze muszę ratusz dobudować. Tutaj komputerek, mój gabinecik. Na razie żadnych uchwał sejmowych to ja na razie nie mam ani nic do podpisywania, więc gabinet prezydenta na razie jest wolny. Więc no co tu poradzić. A właśnie, tory, jak ja wszystkie te tory z tutaj, z tego mojej tutaj usunę te niepotrzebne rzeczy, to wtedy będę miał dużo więcej miejsca. I na pewno jeszcze sobie tutaj na pewno będzie y, jakiś domek. Tutaj na pewno, o, tutaj coś się znajdzie, tutaj coś się na pewno znajdzie. Tu na pewno coś też będzie, tu. To będzie jeszcze dużo rzeczy. Ale ta szybkość. Ej, yo, ja w ogóle teraz doceniam to, że ja mam tego beacona, dlatego będę za niedługo... Pewnie znowu sobie spędzę dwie godziny w Netherze. Hmm, zdobędę kolejne czachy. Yy, niszczę Withera. Po Witherze... W sumie, czy robię drugiego Withera? Chyba najpierw jeszcze sobie tutaj trochę rzeczy pobuduję. Zniszczę Withera i pójdę do Endu.
A do, co do endu, to ja właśnie myślałem, żeby sobie w święta Bożego Narodzenia, oprócz tego, że wtedy będzie specjalny odcinek, jak co roku, czy rok temu był? Chyba był. Będę właśnie chciał mm, zrobić, oprócz dekoracji świątecznych, zniszczyć Ender Dragona, na pewno zdobyć też elytrę i zdobyć międzywys... Takie, będę chciał zrobić takie, jakby to nazwać, międzywyspiarskie, nie wiem, takie międzywyspowe jakby miasto. Takie jakby miasto endowe, ale takie między wyspami. Żeby to tak trochę... Aha. Wiecie, tak to troszeczkę urozmaicić. Takie zrobić sobie miasteczko. Pewnie też będzie trochę villagerów trudno ściągnąć. Hmm. Ale na pewno też trzeba będzie znaleźć kiedyś Wardena. A w ogóle była aktualizacja jeden dwadzieścia. To na jakiego moba zagłosowaliście? Możecie pisać mi na dole w komentarzu. Ja głosowałem yy, na tego, na pancernika, bo według mnie on był taki najfajniejszy, przynosił w ogóle zbroję dla psów. Choć oczywiście dla budowniczych też fajny był ten krab. Według mnie najmniejszą korzyść przyniósł ten pingwin, bo pingwin fajny, ja bym na niego zagłosowała, ale taki był totalny beznadzieja. Przyspieszanie łódek delfiny, to już mają. Serio w ogóle tak samo jak fantomy. Fantomy to też naprawdę taka beznadzieja. Mieliśmy wtedy, mogliśmy mieć Ice Walkera. To by było coś fajnego, mieć takiego gościa zimowego. W ogóle biom zimowy powinien mieć odświeżenie. Na razie jest to trochę nudno. Mieć takiego gościa, taką wiochę i on cię atakuje nagle. Ty nie widzisz? Ej, przecież tutaj był lód, a nagle go nie ma. Patrzysz przed siebie, a tu Ice Locker i cię wali normalnie w łeb. I o właśnie, Ice Locker przecież na teraz, na po aktualizacji jeden osiemnaście byłby przecież gigaczadem. Były to jeden z mocniejszych nowych mobów, na przykład dla początkujących graczy. I ogólnie można byłoby też dodać nową, yy, jakby yy, nową dodatkową rzecz do zbroi. Bo Ice Locker swoim lodem mógłby zamrażać. Choć wiem, że to by mogłoby być też trochę gra, nie gram szczerze, ale tam kiedyś widziałem z gry Brawl Stars. Kiedyś tam jest taka postać Lu, co rzuca lodami, co, co je się jak jest gorąco i ten cię zamraża, ale takie właśnie zamrożenie mocne byłby dość fajne, by tak zamroziło kogoś, to by trudno było, a na przykład jakby się można było dodać do zbroi, pod zbroję, zbroję tą skórzaną, lederową, to by było takie ocieplenie i wtedy by na przykład, żeby cię zamroził, wystarczyłoby tylko cztery, można, trzeba byłoby cztery, cztery kostki lodu, a nie na przykład jedną. To by było na przykład coś fajnego. Albo samej lederowej, jako że nie jest to na przykład jakaś ulepszona zbroja, to na przykład trzy.
No, można byłoby tak zrobić. To by było coś fajnego. No ale cóż, to była już przyszłość Minecrafta, więc nic się nie zmieni w końcu. Mojang tak zdecydował, więc <sighs> to już ich decyzja, więc no. Więc trzymajcie się i do zobaczenia. Niech PaperMarslandia trwa na wieki.